Które województwo ma najwięcej kolei? Chodzi nam o długość linii kolejowych zelektryfikowanych i używanych. No to uwaga. Na miejscu szóstym Małopolskie z Krakowem, które ma dziewięćset osiem kilometrów dróg kolejowych. Na piątym jedno z najmniejszych województw, czyli łódzkie, które ma dziewięćset osiemdziesiąt dwa kilometry linii kolejowych. Na czwartym jest Dolnośląskie z pięknym dworcem we Wrocławiu i tysiącem osiemdziesięcioma siedmioma kilometrami dróg. Na trzecim Wielkopolskie z miastem Doznań, którym jest Poznań i drogą na Berlin. To tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery kilometry dróg i najwięcej miast wśród wszystkich województw. Na drugim, uwaga, Mazowieckie, które ma aż tysiąc czterysta dwadzieścia osiem kilometrów dróg kolejowych, czyli jest po czym jeździć wokół Warszawy. No i na miejscu pierwszym, co za emocje, proszę Państwa, najwięcej dróg kolejowych ma Śląskie, z Katowicami, Gliwicami i kopalniami. Ślązacy mają tysiąc sześćset osiemdziesiąt sześć kilometrów dróg kolejowych, a także najwięcej miast na prawach powiatu. Najmniej kolei natomiast ma Podlaskie.
Bardzo dużo się zmieniło się w Białymstoku.
Tylko dwieście dwadzieścia trzy kilometry, czyli tyle co z Białegostoku do Warszawy. Korzystaliśmy z informacji podanych na stronie sektor kolejowy kropka p l. Dziękuję. Rafał Sosnowski, prezes firmy Sosnowski, dostarczającej eksperckich rozwiązań kolejowych.